Tak naprawdę to... No dobra, dużo rzeczy się stało. Dużo złych rzeczy się stało i dużo złych rzeczy i złych decyzji podjąłem, które skrzywdziły innych. I jak teraz tak pomyślę, to wszystko robiłem dla Felipe. I to nie po to, żeby <clears throat> jakoś był ze mnie dumny, czy żeby mu dorównać, tylko po prostu, żeby czuł we mnie wsparcie w tym, co robi. I jak teraz tak pomyślę, to nie jestem ja. I to kompletnie to nie jest moje życie. A z tej drogi, którą wybrałem, już się nie wychodzi. Już nie ma odwrotu. A jaka jest kara za...
Za odejście?
Śmierć.
Śmierć.
A gdybym chciał zaryzykować i spróbować czegoś więcej, to musiałbym odejść. A to się skończy tak, jak się skończy.
Dobra. Ja mam jeszcze jedno pytanie.
Śmialutko.
Co się dzieje z Perinem?
Perina nie ma.
Tak wywnioskowałam po rozmowie z jedną osobą.
Mhm.
Bo zaczął go właśnie wspominać w takim kontekście, takim jakby miał się już nigdy więcej nie pojawić, bo po prostu nie żyje.
Wiesz co, starałem się sobie wyrzucić to z pamięci po prostu i poprosiłem też o to wszystkich, którzy o tym wiedzieli, żeby po prostu gdzieś nie wspominali o tym. No i boli mnie trochę, że Pepito tak postąpił.
Że mi powiedział.
Że powiedział. Nie, że tobie. Że powiedział.
To jak? Ile jest warte pana życie?
Kiedyś miałem taką sytuację, że rzeczywiście całe moje życie stanęło tak naprawdę w tym miejscu. I wtedy mogłem wybrać. I wybrałem rodzinę.
Nie da się wycenić czyjegoś życia. Wydaje mi się, że to zależy od uczuć osób, które są wokół niej. Jeżeli dla kogoś jesteś ważny, jeżeli ktoś cię kocha, przez kogoś jesteś kochany, to nie da się tego przeliczyć na pieniądze.
I to już nawet nie chodzi o moje szczęście, czy o to, jak moje życie będzie wyglądało. To nawet nie chodzi o zasady. Tylko po prostu rodzina była zawsze najważniejsza w moim życiu.
Mhm.
Witam serdecznie.
Witam cię. Mamy do pogadania.
Bo to są ci ludzie, którzy zawsze przy mnie byli. I też mam świadomość tego, że zawsze będą.
Wsadzę cię tutaj obok siebie.
Dobra.
Nigdzie go nie wsadzisz.
Podaj się.
<laughs> Czekaj, już się puszczam.
Poddaj się.
Dobra, dobra, spokojnie.
Choćby nie wiem, choćbym miał dostać kulkę w łeb, to prawdopodobnie oni właśnie wtedy ze mną będą.
No witam, Spadino.
Idę po auto.
No cześć, cześć. A tak się... Ajdź.
Kurwa, miasto jest oblężone, rozumiesz, kurwa, czołgi. Musieliśmy jakąś, kurwa, pierdoloną psinę <coughs> zawinąć.
Tak, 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 tak.
Musieliśmy jakąś psinę zawinąć, bo kurwa roi się od tych skurwysynów. Jechałem jeszcze, kurwa, z powrotem, to jakieś kurwy z łazów, kurwa, się do mnie przykleiły.
Powiem ci, kurwa, jest wojna na mieście.
Wojna jest, kurwa!
Wojna! Wojna!
Wojna!
Rywali? Owszem, jest kilku, ale jesteśmy my, jest rodzina.
Jeszcze?
Starczy, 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 starczy. Szkoda, że tak musiało się skończyć. Fajna dziewczyna.